Hipofosfatazja to rzadka wrodzona wada metabolizmu, która jest spowodowana niedoborem enzymu ważnego dla człowieka, jakim jest fosfataza alkaliczna, ale pierwotną przyczyną to jest zmiana w genie, czyli choroba jest genetycznie uwarunkowana, dziedziczona w trybie albo autosomalnie recesywnym, albo autosomalnie dominującym. Pacjenci chorują w bardzo różnym wieku, czasami pierwsze objawy są już w wieku prenatalnym, dzieci rodzą się na przykład ze złamaniami kości, natomiast najczęściej w wieku dziecięcym, w wieku młodzieńczym ta choroba ujawnia się czasami u dorosłych, a czasami są to tylko izolowane objawy, izolowane do uzębienia, ale to wyjątkowo rzadko. Natomiast główne objawy to są bardzo poważne objawy ze strony kości w postaci głównie krzywicy. U dorosłych osób mówimy o osteomalacji, co, co prezentuje się jako złamania kości, złamania, które są nieurazowe, które są nawracające, trudno gojące się, powodujące potem wtórne deformacje kończyn górnych, dolnych, skoliozę również. Także to wszystko z kolei jest przyczyną bólów, bólów kostnych, bólów mięśniowych. Czasami pacjenci skarżą się na bóle wręcz całego ciała. I co jest ważne, że w hipofosfatazji objawy nie dotyczą wyłącznie szkieletu, czyli to nie są wyłącznie objawy kostne, ale to jest choroba wielonarządowa. Trzeba powiedzieć, że połowa dzieci w pierwszym roku życia, jeżeli ma ciężką postać choroby, bo te postaci są właśnie różne, to umiera już w pierwszym roku życia, a nie przeżywa piątego roku życia nawet do trzech czwartych pacjentów nieleczonych.
Hipofosfatazja jest chorobą bardzo rzadką, mówimy nawet, że ultrarzadką. Szacuje się, że częstość występowania w Europie wynosi jeden na trzysta tysięcy. Dlatego populacja w Polsce jest mała, około dwudziestu kilku osób chorujących na hipofosfatazję. Nie, nie możemy powiedzieć, że są to wszystkie osoby chore. Prawdopodobnie jest ich więcej, ale nie są rozpoznane, ponieważ dlatego, że choroba jest rzadka, mamy problem z rozpoznaniem. Często pacjenci wiele lat przed diagnozą są, chodzą po różnych lekarzach, są diagnozowani w kierunku innych chorób i dopiero okazuje się na koniec, że jest to hipofosfatazja. Choroba jest bardzo zróżnicowana. Dzieci mogą chorować bardzo ciężko, wręcz są przypadki śmiertelne, ale też są lekkie postacie i dlatego nie możemy do końca powiedzieć, jak pomóc tak ogólnie populacyjnie. Niemniej jednak w tych ciężkich postaciach jest leczenie, jest enzymatyczna terapia substytucyjna, która w Polsce nie jest refundowana, natomiast jest to lek, który bardzo poprawia jakość życia pacjentów. Pacjent z hipofosfatazją wymaga opieki wielospecjalistycznej, nie tylko właśnie podawania leku, ale opieki ortopedycznej, często nefrologicznej, także tych specjalistów, którzy muszą objąć opieką pacjentów, jest bardzo wielu, dlatego też musimy ich po rozpoznaniu skierować, odpowiednio zaopiekować i odpowiednie badania często wykonywać.
Chorzy na hipofosfatazję codziennie borykają się z dużym bólem. Jest to ból tak naprawdę nie do określenia, ponieważ nie da się go konkretnie określić, że jest to ból, nie wiem, ręki, nogi, mięśni, ponieważ boli całe ciało. Osoby z hipofosfatazją często budzą się już zmęczone, Obolałe, mimo tego, że odpoczywały tak naprawdę. Więc pacjenci z hipofosfatazją niestety borykają się codziennie z dużym bólem, który utrudnia codzienne funkcjonowanie. Dodatkowo hipofosfatazja jest chorobą tak zwanych łamliwych kości, które powodują to, że kości się łamią w tak naprawdę przy lekkim dotknięciu, przy przywitaniu nawet, przy ruchu ręki, nogi, może się okazać, że kości są pęknięte. Tak jak było na przykład w moim przypadku, e, idąc do lekarza z bólem bioder, okazało się, że mam pękające kości udowe, mimo tego, że chodzę i poruszam się w miarę jakoś. Na tej zasadzie właśnie u pacjentów życie wygląda, że codziennie muszą pokonywać duży trud i duży ból. Jak można poradzić? Jedynym sposobem to jest tylko i wyłącznie tak naprawdę otrzymanie leku, który może zniwelować ból, który może poprawić funkcjonowanie i już wiemy, że pacjenci, którzy otrzymują ten lek, są to dzieci w Polsce, zaczynają funkcjonować normalnie.